Kierunki studiów w pytaniach i odpowiedziach.
Podatki i cła.
O czym są te studia?
Podatek to obowiązkowe świadczenie pieniężne pobierane przez państwo lub samorząd terytorialny bez konkretnego świadczenia wzajemnego. Cło to opłata nakładana na towary przewożone przez granicę. Niby proste, a jednak gdy weźmiemy do ręki przepisy podatkowe i celne, bardzo szybko można zrozumieć, dlaczego studia w tej dziedzinie mają sens.
Jak znaleźć uczelnię, która prowadzi te studia i gdzie szukać dodatkowych informacji?
Odwiedź studia kropka p l. Tam z łatwością znajdziesz listę uczelni wraz z linkami prowadzącymi do ich stron oraz szczegółowy opis studiów.
Jakie cechy charakteru mogą pomóc w studiowaniu i późniejszej pracy zawodowej?
Do tych cech z pewnością należą precyzja, skrupulatność, uczciwość, wytrwałość, determinacja, przywiązanie do szczegółów.
Czego można się nauczyć na tych studiach?
Zdobędziesz wiele umiejętności, takich jak stosowanie przepisów w zakresie polskiego i międzynarodowego prawa celnego, stosowanie przepisów prawa podatkowego, wykonywanie ekspertyz i sporządzanie opinii podatkowych, komunikowanie się z urzędami, spedytorami oraz usługodawcami z branży T S L, sporządzanie dokumentacji celnej i podatkowej.
Jakie przedmioty można odnaleźć w planie zajęć?
Choć są różnice między uczelniami, zwykle można się spodziewać przedmiotów takich jak prawo podatkowe, rachunkowość, spedycja i transport, prawo celne, język angielski.
O czym są projekty dyplomowe?
Możliwości jest bez liku. Jako przykładowe tematy można wymienić następujące. Rola podatku od towarów i usług w budżecie Polski. Optymalizacja podatkowa jako sposób zmniejszenia obciążeń wobec państwa. Istota systemów wyłudzania podatku V A T. Negatywny wpływ podatku dochodowego na gospodarkę.
Jakie perspektywy ma przed sobą absolwent tych studiów?
Wiadomo, że można robić wiele rzeczy. Gdy ludzie szukają pracy w zawodzie, bardzo często wybierają pracę dla Krajowej Administracji Skarbowej, zatrudnienie w Policji Skarbowej, pracę w urzędach celnych, wykonywanie zawodu strażnika granicznego, pracę w prywatnych firmach sektora T S L.
Jakie wynagrodzenia osiągają absolwenci tych studiów?
Rynek pracy jest bardzo zmienny. Wynagrodzenia kształtują się w zależności od zapotrzebowania na pracę w danym zawodzie. Najbardziej aktualne informacje znajdziesz w serwisie praca kropka studia kropka p l.
Co zrobić, aby regularnie otrzymywać ciekawe informacje o życiu studenckim, efektywnym studiowaniu i innych kierunkach studiów?
Subskrybuj kanał studia kropka p l i koniecznie kliknij na dzwonek, aby nie przegapić żadnej nowości.
Co myślisz o tym kierunku? Daj znać w komentarzu.